Ale jeżeli mówimy o halach produkcyjnych, to w 99% przypadków hala produkcyjna potrzebuje, są to na przykład tylko i wyłącznie linie namalowane na posadzce, że w tym miejscu jest pole odkładcze, gdzie jakby półprodukt czeka na wyjazd z hali. Często to jest traktowane jako obiekt, w którym ludzie pojawiają się tylko ad hoc, bo na przykład trzeba przeładować towar, odebrać towar. Cześć, jestem Dawid Lech, jestem prezesem zarządu spółki Carcon, a w Carcon projektujemy i budujemy nowe siedziby firm. W tym odcinku omówię kwestie związane z halami produkcyjnymi. Większość hal magazynowych, one nie są na stały pobyt ludzi, tak, projektowane i wykonywane. Często to jest traktowane jako obiekt, w którym ludzie pojawiają się tylko ad hoc, bo na przykład trzeba przeładować towar, odebrać towar, zabrać go z regałów i znikają, więc wiele obiektów takich magazynowych projektowane jest na pobyt do 4 godzin. Wtedy wymagamy mniej oświetlenia, więc w hali produkcyjnej mamy więcej oświetlenia, na przykład światło naturalne. Wymaga się według polskich przepisów, jeżeli jest to miejsce pracy na 8 godzin, no to tutaj jakby musimy przyjąć, że naświetla ścienne lub dachowe, te świetliki, one muszą wynosić nie mniej niż 1/8 powierzchni podłogi, jakby ilość światła naturalnego, która wpada do środka, pozwalała na komfortową pracę ludzi. Dodatkowo hale produkcyjne projektuje się na wyższą temperaturę, ponieważ ludzie, którzy się tam znajdują, no, muszą pracować w komfortowych warunkach i nie może być im po prostu zimno. Dodatkowo jeszcze w halach produkcyjnych pojawia się coś takiego jak na przykład zasilenie maszyn, gdzie musimy zasilić maszyny, które pojawiają się na produkcji, więc musi się pojawić dodatkowa instalacja elektryczna. Czasami są to punkty zasilenia przy podłodze, czasami są zasilane maszyny z sufitu, czasami bezpośrednio z słupa, albo inne dodatkowe instalacje technologiczne, jak nie wiem, sprężone powietrze do zasilania niektórych procesów produkcyjnych, albo na przykład woda, która jest wykorzystywana do celów technologicznych i potem ona jest zanieczyszczona, musi zostać odprowadzona, więc też występują też kanalizacje technologiczne. No albo taka oczywista różnica między halą produkcyjną a magazynową. W hali produkcyjnej pojawiają się na przykład suwnice, czyli takie dźwigi, które podróżują po konstrukcji hali i transportują urządzenia lub elementy wyprodukowane na hali, by uprościć ten proces produkcyjny. No tak, jak najbardziej, to już zależy jakie obciążenie, jakby jaki udźwig ma ta suwnica, no ale jak nawet mówimy o takiej suwnicy, co dźwiga, nie wiem, 3 tony, no to bezpośrednio to wpływa na obciążenie konstrukcji, no bo suwnica jest zamontowana na półkach, na których jest belka podsuwnicowa, na tej belce podsuwnicowej są szyny, po której porusza się suwnica. No i suwnica zadaje na konstrukcji nam obciążenia i statyczne, i dynamiczne, jak się porusza, tak? Więc jakby zwiększają nam się przekroje konstrukcji, zwiększają nam się przekroje fundamentów. Czasami pojawiają się suwnice, które pracują w tandemie, czyli w hali podróżują dwie suwnice i razem na przykład dźwigają długi element, czyli po jednej stronie jest zaczepiony ten element, potem po drugiej stronie zaczepiony ten element i one pracują równomiernie, więc projektuje się na przykład suwnice, które mogą się zjechać do siebie, albo na przykład projektuje się czasami suwnice, gdzie musi być między nimi dystans, tak żeby punktowo nie obciążyć konstrukcji. Wszystko zależy od procesu technologicznego, jaki jest realizowany w hali.
No to tutaj już jest olbrzymia dowolność, tak? Może być produkcja jakichś ciężkich elementów, czasami transport wewnątrz hali, nie wiem, firma produkująca większe, wielkie zbiorniki, szamba, nie wiem, nawet takie montowaliśmy suwnice w obiektach, które na przykład produkują szafy rozdzielcze do linii produkcyjnych, więc tutaj tak naprawdę nie ma żadnego ograniczenia. Ogranicza nas tylko i wyłącznie wyobraźnia, no i proces technologiczny. Wiadomo, że jeżeli mamy coś bardzo lekkiego i małego produkowanego w hali, no to nie potrzebujemy do tego suwnicy w żaden sposób. Ostatnio na przykład montowaliśmy suwnicę w obiekcie, w którym inwestor prototypowo układa linie produkcyjne najpierw na posadzce, testuje je na hali i jak już dobrze ułoży linię technologiczną z robotów przemysłowych, to suwnica jest po to, żeby jakby zebrać te maszyny i zapakować je na ciężarówkę, która wjeżdża do środka hali. Jakby suwnica służy do załadunku wewnątrz obiektu, tak, żeby uprościć ten cały proces załadunkowy. No raczej to jest takie naturalne, tak? No bo jeżeli coś produkujemy, no to potrzebujemy, żeby coś wyprodukować, jakichś półproduktów, elementów, z których jakby zostanie to coś wyprodukowane. No i tak samo, jeżeli coś już wyprodukujemy, no to gdzieś musimy ten produkt gotowy magazynować. Jest to naturalne połączenie obu tych funkcji, tak? Że mamy najczęściej halę produkcyjną, która potrzebuje hal magazynowych. Czasami występują hale magazynowe samodzielnie, bo magazynują tylko i wyłącznie jakieś produkty z importu, albo na sprzedaż, albo to jest jakby hala do logistyki. Ale jeżeli mówimy o halach produkcyjnych, to w 99% przypadków hala produkcyjna potrzebuje hali magazynowej. Najczęściej jest to jeden budynek i występuje między nimi podział poprzez po prostu ściankę działową lub jeżeli tego wymaga po prostu dany produkt, to ścianę ogniową. Ale spotykamy się też często takimi obiektami, w których nie ma wyraźnego podziału na część magazynową i część produkcyjną i są to na przykład tylko i wyłącznie linie namalowane na posadzce, że w tym miejscu jest pole odkładcze, gdzie jakby półprodukt czeka na wyjazd z hali. O tak, jak najbardziej. Często są to jakieś ślusarnie, lakiernie, pomieszczenia zarządzania produkcją, gdzie siedzi gość przy biurku, czy na przykład takie oczywiste rzeczy jak pomieszczenia socjalne, gdzie pracownik musi przyjść i się przebrać po prostu i jakby skorzystać z potrzeby, czy ewentualnie wykąpać się przed lub po pracy. Najważniejszym takim powodem wydzielenia innych przestrzeni na produkcji typu ślusarnia czy lakiernia jest ich wpływ na środowisko w hali. Czyli jeżeli mamy na przykład taką ślusarnię, która generuje dużo pyłów, gazów czy innych rzeczy, no to tutaj zamknięcie tej przestrzeni ścianami działowymi i na przykład stropem powoduje, że ta przestrzeń zostaje wydzielona i jakby już nie oddziaływuje na resztę hali, czyli te pyły, ten hałas i cała reszta z tego pomieszczenia technologicznego nie przedostaje się na pozostałą przestrzeń i nie zakłóca pracy innym. Jeżeli chodzi o na przykład pomieszczenia zarządzania produkcją, no tutaj jakby też potrzeba spokoju, więc z kolei z drugą stronę my musimy się oddzielić od hałasu, który panuje w hali i jakby ten gość, który zarządza produkcją, może pracować w spokoju, ponieważ ma ciszej po prostu, jednak jednocześnie znajduje się w hali, czasami ma okno i widzi, co się dzieje na hali.
W tym odcinku to już wszystko. Zasubskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco z nowymi tematami z zakresu budownictwa przemysłowego. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!